Ciao a tutti! Dzisiaj o jednym z nieprzetłumaczalnych na polski zastosowań słówka ci. Jest ich wiele, ale dzisiaj zajmiemy się tylko jednym. Wyrażenie ci vuole, ci vuole. Spotkacie się z nim bardzo często. Ci vuole. Zwracam uwagę na ci. To jest właśnie jedno z tych zastosowań ci, nieprzetłumaczalnych. Ogólnie vuole to jedna z form czasownika volere, chcieć. Volere, chcieć. Nie będziemy teraz zajmować się odmianą, ponieważ ona nam tutaj do niczego nie jest przydatna. Czyli zapominamy o odmianie volere oraz o znaczeniu volere chcieć. To, co nas będzie interesować, to formy volere zaznaczone na żółto. Vuole oraz vogliono. Ci vuole, ci vuole oraz ci vogliono, ci vogliono. Ci vuole, ci vogliono. Interesują nas te dwie formy, chociaż zupełnie zapominamy o znaczeniu chcieć, ponieważ mamy do czynienia z pewnym utartym zwrotem, idiomem, mianowicie z idiomatyczną formą czasownika volere z volerci. Volerci, ta forma tak wygląda. Volere plus ci. Daje nam idiom, utarty zwrot volerci. I zapominamy o znaczeniu chcieć. A zatem ci vuole, ci vogliono. I co to znaczy? Ci vuole znaczy, że coś jest niezbędne, wymagane, konieczne, potrzebne. Ci vuole odnosi się do jednej rzeczy, jednego zjawiska, czyli jest to liczba pojedyncza. Ci vogliono są niezbędne, są niezbędni, konieczne, konieczni, wymagane, wymagani, potrzebni, potrzebne. Ci vogliono odnosi się do więcej niż jednego obiektu, niż jednego przedmiotu, niż jednego człowieka, zjawiska i tak dalej. Ci vuole do jednej rzeczy, ci vogliono do więcej niż jednej rzeczy. Najlepiej nauczyć się tych sformułowań na przykładach. Ci vuole un passaporto, ci vuole un passaporto. Niezbędny, potrzebny, konieczny jest paszport. Per attraversare la frontiera, per attraversare la frontiera, dla przekroczenia granicy, czyli aby przekroczyć granicę, niezbędny jest paszport. Per attraversare la frontiera ci vuole un passaporto. Ci vuole un passaporto. Oczywiście, kiedy wyjeżdżamy poza strefę Schengen, tak? Poza lo spazio Schengen, nasze ukochane. Lub ktoś spoza spazio Schengen przyjeżdża do Europy. Wtedy ci vuole un passaporto. I liczba mnoga. Per attraversare la frontiera ci vogliono i passaporti. Ci vogliono i passaporti. Czyli są niezbędne, wymagane paszporty. Per attraversare la frontiera ci vogliono i passaporti. Ci vuole un passaporto, ci vogliono i passaporti.
Per aprire la porta ci vuole la chiave. Ci vuole la chiave. Aby otworzyć drzwi, potrzebny, konieczny jest klucz. Per aprire la porta ci vogliono le chiavi. Per aprire la porta ci vogliono le chiavi. Aby otworzyć drzwi, potrzebne są klucze. Konieczne są klucze. Per aprire la porta ci vuole la chiave, ci vogliono le chiavi. I takie częste sformułowania. Ci vuole tempo. Potrzebny jest czas, potrzeba czasu. Ci vuole tempo. Ci vuole un po' di tempo. Ci vuole un po' di tempo. Potrzeba troszkę czasu. Un po' troszkę. Ci vuole molto tempo. Ci vuole molto tempo. Potrzeba dużo czasu. Na przykład per abituarsi, aby się do czegoś przyzwyczaić. Ci vuole tempo, ci vuole un po' di tempo, ci vuole molto tempo per abituarsi, aby przyzwyczaić się do czegoś. Ci vuole un giorno. Potrzebny jest jeden dzień, potrzeba jednego dnia. Konieczny jest jeden dzień, tak? Ci vuole un giorno per abituarsi. Potrzeba jednego dnia, aby się przyzwyczaić. Dalej. Ci vuole un paio di giorni. Ci vuole un paio di giorni per abituarsi. Potrzeba kilku dni. Un paio oznacza parę, czyli dwa przedmioty, dwie rzeczy. A w takim sformułowaniu jak tutaj, un paio znaczy dwa, trzy dni, dwa lub coś około tego. Ci vuole un paio di giorni przetłumaczymy jako potrzebne są dwa, trzy dni, ewentualnie kilka dni. Dalej. Ci vogliono tre giorni, ci vogliono tre giorni. I tutaj mamy liczbę mnogą, ci vogliono, ponieważ trzy dni. Wcześniej un paio, para, była w liczbie pojedynczej un paio, a poniżej mamy trzy dni. Ci vogliono tre giorni per abituarsi. Dalej, ci vogliono molti giorni, ci vogliono molti giorni. Potrzeba wielu dni. A więc ci vuole un giorno, ci vuole un paio di giorni, ci vogliono tre giorni, ci vogliono molti giorni per abituarsi. Quanto tempo ci vuole? Ile potrzeba czasu? Quanto tempo? Ile czasu ci vuole potrzeba? Quanti giorni ci vogliono? Quanti giorni ci vogliono? Ile dni jest potrzebnych, koniecznych? Per abituarsi. Quanto tempo ci vuole? Quanti giorni ci vogliono? Ci vuole un po' di pazienza. Ci vuole un po' di pazienza. Potrzeba trochę cierpliwości. Pazienza, cierpliwość. Ci vuole un po' di pazienza. I klasyczna sytuacja. Mamma, ci vuole molto tempo per arrivare a casa? Mamusiu, czy potrzeba dużo czasu, aby dojechać do domu?
Ci vuole molto tempo per arrivare a casa. I dalej. Ci vogliono molte ore per arrivare a casa. Ci vogliono molte ore per arrivare. Czy potrzebne są liczne godziny, tak? Molte ore. Molto tempo, molte ore. Ci vuole un po' di pazienza. Mamma, ci vuole molto tempo per arrivare a casa. Ci vogliono molte ore per arrivare a casa. Ci vuole molta acqua. Ci vuole molta acqua. Potrzeba dużo wody. Proszę zobaczyć, molta acqua. Molta acqua. Ci vuole molta acqua. Dalej. Ci vuole un po' di acqua. Ci vuole un po' di acqua. Potrzeba troszkę wody. Ci vuole molto zucchero. Ci vuole molto zucchero. Potrzeba dużo cukru. Ci vuole molto zucchero. Ci vuole un po' di zucchero. Ci vuole un po' di zucchero. Ci vuole molta acqua. Ci vuole un po' di acqua. Ci vuole molto zucchero. Ci vuole un po' di zucchero. È proprio una persona che ci vuole. È proprio una persona che ci vuole. To jest właśnie osoba, jakiej potrzeba. È proprio to jest właśnie. E to jest proprio właśnie una persona, osoba che ci vuole, która jest konieczna, która jest wymagana na dane miejsce, na dane stanowisko, w danej sytuacji. I liczba mnoga. Sono proprio le informazioni che ci vogliono. Sono proprio le informazioni che ci vogliono. To są właśnie informacje, które są konieczne, potrzebne, wymagane. È proprio una persona che ci vuole. Sono proprio le informazioni che ci vogliono. Per pagare con carta di credito ci vuole il PIN. Per pagare con carta di credito ci vuole il PIN. Per pagare, aby zapłacić, con carta di credito, kartą kredytową, ci vuole il PIN. Wymagany jest PIN, konieczny jest PIN. Ale oczywiście może się zdarzyć także, że coś nie jest konieczne, a więc non ci vuole il PIN, non ci vuole il PIN. Nie jest konieczny PIN. I liczba mnoga. Non ci vogliono il PIN e la firma digitale na przykład. Czyli non ci vogliono nie są wymagane. Il PIN e la firma i podpis. La firma to jest podpis. Digitale cyfrowy, tak? Czyli la firma digitale to jest podpis cyfrowy. A więc non ci vogliono il PIN e la firma digitale. Per pagare con carta di credito ci vuole il PIN. Non ci vuole il PIN. Non ci vogliono il PIN e la firma digitale.
W tym idiomie, w tym sformułowaniu występują formy czasownika, tak jak mówiłam, volere, mimo że nie znaczą chcieć. A więc możecie się spotkać z różnymi formami tego czasownika, tego ci vuole. Ci vuole może być na przykład w trybie przypuszczającym, jak w tym zdaniu. Ci vorrebbe una conferma. Ci vorrebbe una conferma. Byłoby potrzebne potwierdzenie, tak? Byłoby, ci vorrebbe. Albo jeszcze inna forma, na przykład forma czasu przyszłego. Ci vorrà una conferma. Ci vorrà, będzie potrzebne potwierdzenie, czyli czas przyszły. No i oczywiście pozostają inne formy czasów, trybów, w których ten czasownik może się pojawić. Najważniejsze, żeby znać formy podstawowe, ci vuole, ci vogliono, ale trzeba mieć w pamięci, że te formy mogą występować w innych czasach i trybach, tak? Na wszelki wypadek. I na koniec quello che ci vuole, ci vuole. Quello che ci vuole, ci vuole. Takie powiedzenie i oznacza to, co jest potrzebne, to jest potrzebne. Czyli rzeczy ważne, rzeczy niezbędne, to, co jest potrzebne, to trzeba zrobić, trzeba dostarczyć. I tyle. Quello che ci vuole, ci vuole. Co jest potrzebne, to jest potrzebne. Do zapamiętania ci vuole, czyli innymi słowy po włosku, na przykład è necessario, è necessario, czyli jest konieczne, potrzebne, wymagane. Czasami kontekst narzuca rodzaj żeński, a więc è necessaria, tak? È necessario, powiedzmy, że to znaczy jest niezbędne, ale też è necessario jest konieczny, niezbędny, è necessaria jest niezbędna. Ci vuole è necessario. Ci vogliono sono necessari, czyli są niezbędni. Rodzaj żeński sono necessarie, tak? A więc pamiętamy, ci vuole è necessario, ci vogliono sono necessari. Na razie to wszystko. Grazie, ciao, ciao, ciao.